Parking. Ale gdybyśmy się przenieśli sto lat wcześniej, to tutaj byłyby w maju właśnie, w połowie maja, byłyby tłumy pątników, którzy idą z różnych mazowieckich wsi w kierunku Czerniakowa. I idą do tego oto kościoła. Kościoła, który powstał dużo wcześniej, bo zbudowany został w ostatnich latach wieku siedemnastego. Zbudował go Stanisław Herakliusz Lubomirski i tutaj został pochowany, ale nim tu spoczął, papież Innocenty jedenasty podarował mu szczątki świętego Bonifacego, Rzymianina, męczennika z czasów Dioklecjana. Fasada kościoła niezwykle prosta. Dzisiaj ten kościół, tutaj w tej przestrzeni zdominowanej przez Wisłostradę, on zdaje się być niewielki. Pędzi się tędy samochodami, natomiast sam kościół jest gdzieś tam na uboczu, schowany troszeczkę. Natomiast pierwotnie ten kościół tutaj dominował, dlatego że wznosił się on w samym środku wsi. Historia Czerniakowa, a Czerniaków powstał dużo wcześniej, zanim powstała Sadyba, wiąże się z osobą Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, no wielkiego magnata, magnata pełną gębą, kogoś, kto był równie wielki jak król Jan trzeci Sobieski. Był też intelektualistą, znał się na sztuce, znał się na poezji.
Kto wie, czyli duch Adamowych synów pójdzie do góry szukać cherubinów, a dusze bydląt, skoro pozdychają, jeżeli kędy na dół pospadają. Nazywam się Stanisław Herakliusz Lubomirski.
Jeździł do Rzymu, znał wszystkich wielkich, sam był poetą. No i też był wielkim inwestorem. W Warszawie postanowił zrealizować ogromne założenie, które składało się z trzech części. Pierwsza część, ta najważniejsza, była zrealizowana wokół przebudowywanego przez niego Zamku Ujazdowskiego. To było jądro tego założenia. Ale od tego jądra szły różne takie promienie. Najbliższy to były łazienki. Łazienki, które jednocześnie były takim założeniem wodno-pałacowym z czymś w rodzaju ustronia, miejsca, gdzie można było uroczo spędzać czas we dwie osoby w środowisku wodnym. No mamy dzisiaj łazienki Stanisława Augusta Poniatowskiego, które powstały w wyniku przebudowy tamtych łazienek Stanisława Herakliusza Lubomirskiego. Drugi element to miała być To miało być miasteczko, jurydyka, prywatne miasteczko, które miało być usytuowane pomiędzy Czerniakowem a właśnie założeniem ujazdowskim. Nigdy nie powstało. Szkoda, bo byłoby pewnie bardzo ciekawym barokowym, barokowym miasteczkiem o charakterze no, deweloperskim. Dzisiaj to byłoby jakieś super luksusowe osiedle, wtedy to po prostu miasto, które miało przynosić dochód. No ale nie powstało. Ale powstał ten trzeci człon całego założenia, czyli wieś Czerniaków. Tu naprawdę była wieś. Łąki, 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 jakieś laski dalej, ale łąki, woda, Starorzecza, czyli, czyli dzisiejsze Jeziorko Czerniakowskie, Wisła. No i pośród tego wszystkiego powstaje wieś. Ciągnie się długa stąd w tamtym kierunku, czyli do jeziorka, nad brzeg powstaje kolejny pałacyk. Może pałac bardziej niż pałacyk, ale z drewna. Pałac, który ma charakter Lusthausu, czyli takiego pałacu służącego rozrywce. Czyli tutaj zapraszał swoich gości i urządzał rozmaite imprezy. Tutaj kościół stał przy trójkątnym placu. Od stron drogi w kierunku Warszawy zamknięty był bardzo dużym budynkiem zajazdu. I to ten zajazd był jakby przystankiem w drodze między Wilanowem a Warszawą. No tam było to wszystko, co powinno być w zajeździe, czyli miejsca do spania, takie komnaty dla gości, karczma, stajnie. Stajnie stanowiły najdłuższą część tego budynku, ale to nie wszystko, bo po drugiej stronie placu znajdował się jeszcze bardzo duży budynek szpitala. Ciekawe, jak był zorganizowany ten szpital. W środku kaplica, no to jak to wtedy yy, realizowano takie rzeczy. Ale po bokach dwa skrzydła, jedno dla kobiet, drugie dla mężczyzn. No i kościół. Kościół, kościół, który stanowił dominantę. Dziś ten kościół znika. Znika dlatego, że przestrzeń w tym miejscu określa od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego Wisłostrada, czyli ulica Czerniakowska, dwupasmowa, którą się pędzi. Prawie że się nie zauważa tego kościoła. On gdzieś tam z lewej strony migocze nam, jego kopuła. Wydaje się maleńki. Wtedy nie wydawał się maleńki, wcale w siedemnastym wieku. Na tych łąkach, pośród tych chałup, które tutaj stało, nawet obok szpitala i zajazdu, który był jednak niższy. A ponad tym wszystkim wyrastała kopuła kościoła. Ale czymże był ten kościół?
Zanim o tym powiem, zwrócę tylko uwagę na jego zewnętrzną architekturę. No po pierwsze barok. Po drugie niesamowita zupełnie asceza. Tu prawie że nie ma detalu architektonicznego. Bardzo podobny kościół znajduje się w, na Nowym Mieście i to jest kościół Sakramentek, podobnie skonstruowany. Tamten fundowany przez rodzinę Sobieskich. No tutaj przez najpierw przyjaciela Sobieskich, czyli Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, a potem jednak będącego trochę w opozycji do nich. Ale architektura jest niezwykła. Na czym jeszcze polega niezwykłość jej? Na kontraście, barokowym kontraście. Na piętrzeniu brył też. Czyli jak staniemy tutaj, gdzie stoimy, spojrzymy na fasadę, albo jak jeszcze dalej się odsuniemy, to zobaczymy, że te bryły piętrzą się i wyrasta kopuła. Czyli przy niewielkich stosunkowo rozmiarach budowli staje się ona znacznie większa. I druga cecha. Chodźmy, zobaczymy. Asceza, asceza. Wnętrze szok, horror vacui. Tu nie ma milimetra pustej przestrzeni. Jesteśmy w klasztorze. Ten klasztor nie jest ogromny, on nie, nie jest zamknięty wirydarzem, tak jak większość klasztorów, dlatego że no, zaczęto go budować stosunkowo późno, już w siedemset drugim roku Stanisław Herakliusz Lubomirski umiera i już nie, nie starczyło czasu, potem jego córka yy, Sieniawska rozbudowywuje trochę ten klasztor, ale on nigdy nie stał się ogromnym klasztorem jak inne klasztory bernardyńskie, no chociażby w Kalwarii Zebrzydowskiej. Ale tak samo jak Kalwaria Zebrzydowska i tutaj docierali pielgrzymi, no docierali do świętego Bonifacego. Wydaje mi się, że w dziewiętnastym wieku to było najważniejsze miejsce pielgrzymkowe tutaj, w tej części Mazowsza. Wcześniej jeszcze było Rokitno, ale tutaj mamy miejsce, gdzie ten lud podwarszawski schodził się masami. Nie mieścili się w kościele, bo kościół nie był duży. czternastego maja był tutaj odpust świętego Bonifacego, w związku z czym przyciągał te tłumy mieszkańców. Przychodzili tutaj, siadali wzdłuż na ławkach, a niektórzy stawali tu, w tym miejscu i zamierali trochę z przerażenia.
Raczej z przerażenia. Dzisiaj może to trochę śmieszyć, dlatego że nie jest to wybitne malarstwo, ale ten obraz docierał gdzieś tam głęboko do podświadomości. Pamiętajmy, nie było telewizji. To nie byli ludzie, którzy czytaliby powieści. To byli prości ludzie, którzy przychodzili tutaj ze wsi. Mnóstwo analfabetów. I co widzą? Widzą dans macabre. Taniec śmierci, typowy bernardyński obraz. Znajdziemy taki i w Kalwarii Zebrzydowskiej, i w kaplicy kościoła Bernardynów w Krakowie, tuż pod Wawelem. Większość zresztą obrazów wzorowało się na tym krakowskim. Ten raczej nie, on nie jest najwyższej klasy. I mamy tutaj śmierć, która tańczy z przedstawicielami różnych stanów. Śmierć łączy wszystkich. Każdy przed nią odpowiada. Każdy odpowiada przed Bogiem. Jest jak poezja księdza Baki, który mówił: młody może, stary musi bryknąć, bo go kaszel dusi. Pewnie. Zejdziemy? Jak poprosimy?
Nie, ono jest otwarte. A.
Do krypty, pod ziemię. Dobrze, to w początku. Vanitas, przemijanie. I tu się to czuje. Jak stoję, to to czuję. Czuję to stopami. Bo spójrzcie na tą posadzkę. Jakże ona jest wytarta. Wytarta nogami ludzi, może ich kolanami, może wchodzili tu na kolanach i szli tam do świętego Bonifacego. Sam Kościół też związany jest właśnie z przemijaniem. Dlaczego? Dlatego, że miał być mauzoleum, jest mauzoleum Stanisława Herakliusza Lubomirskiego. Ale musimy tutaj wspomnieć jeszcze o architekcie, czyli o Tylmanie z Gameren. No, jednym z najwybitniejszych architektów w ogóle w dziejach architektury polskiej. Najwybitniejszy w drugiej połowie wieku siedemnastego. Z pochodzenia Holender. Tutaj pracował i dla Krasińskich, i dla króla Jana trzeciego Sobieskiego, no i dla Lubomirskiego. Otrzymał nawet szlachectwo. Ale nie jest to jedyne wybitne nazwisko. Z Tylmanem współpracował Andreas Schlitter. Pochodził chyba z Gdańska, ale zrobił gigantyczną karierę później także w Berlinie. Dzisiaj w Berlinie należy do tych najsłynniejszych rzeźbiarzy i architektów.
przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku. Ale zaczynał tu, w Rzeczpospolitej, w Gdańsku, w Pałacu Krasińskich, nawet trochę później niż, niż tutaj w kościele. No i tu, w tym kościele Lubomirskich. A zrealizował ołtarz, projektowany oczywiście przez Tylmana z Gameren. I jeszcze raz spójrzcie na to wnętrze. Na to wnętrze, które stoi całkowicie w kontraście do elewacji. Tam asceza, tu jakieś szaleństwo, rzeźba, która jest niesłychanie, niesłychanie taka mięsista, która wyłazi dosłownie ze ścian. A układ? No układ też jest barokowy. Jak wchodzimy do wnętrza, to widzimy, że jest to jedna przestrzeń, ale jedna przestrzeń stworzona z dwóch części. Z dwóch części, które mają rzuty centralne. Czyli jesteśmy w części, która jest mauzoleum i to mauzoleum to krzyż. Ale krzyż równoramienny, centralny. A za tym krzyżem jest ośmiobok. Kiedy wchodzimy do tego wnętrza, przestrzeń zdaje się tu płynąć. Bo ja już o tym malarstwie jeszcze opowiem. To był taki czas, właśnie koniec wieku siedemnastego, kiedy tutaj też w Warszawie te sztukaterie często uzupełniały malarstwo. Tutaj nie mamy takiej sytuacji, ale w innych realizacjach, realizacjach Tylmana z Gameren pojawiają się takie zabawne historyjki, że namalowany jest aniołek, a nóżka jego już, już jest sztukateryjna. Ale czujemy, że ta sztukateria skacze na nas, że ona wychodzi na zewnątrz. Jest jakby, zdaje się być tutaj zupełnie odrębnym bytem, jakby się poprzyklejała do, do tych ścian. Spójrzmy jeszcze na malarstwo. Kościół jest pod wezwaniem świętego Antoniego. Tu, w ołtarzu głównym, znajduje się obraz świętego Antoniego, no przywieziony z Włoch. Jest cała historia jego cudownego ocalenia w Wenecji. Najciekawsze z tych wszystkich malowideł znajduje się tutaj w czaszy kopuły. Ukazuje ono triumf świętego Antoniego. No i święty Antoni jest Matka Boska, ale pojawiają się też legendarni przodkowie Lubomirskich. Ciężko jest to wypatrzeć, ale proszę mi wierzyć, że tam są. Natomiast mnie tutaj bardziej ciekawi coś zupełnie innego. Obrazy, które nie są może najwyższej jakości, ale za to są one bezcenne jako taki zabytek ikonografii. Opowiada nam o tym miejscu i chodźcie, pokażę wam to.
Takie scenki są tutaj, w tej drugiej części, w której znajduje się ołtarz. I mamy tutaj trzy malowidła. Środkowe ukazuje panoramę Czerniakowa w czasach Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, w czasach, kiedy budowano ten drewniany pałac nad Jeziorkiem Czerniakowskim i w czasie, kiedy dopiero wznoszono kościół. Widzimy też karocę pewnie Stanisława Herakliusza Lubomirskiego. Widzimy tam w głębi, ale trzeba naprawdę się nieźle przyjrzeć, Jazdów, który jest wysoko na skarpie. I mamy dwie kolejne sceny. Pierwsza, tu po prawej stronie, kościół już w budowie, opięty jest rusztowaniami, czyli jak wtedy mówiono, parkanami. A z drugiej strony to już jest zakończenie budowy, czyli księża Bernardyni obejmują kościół oraz klasztor. Czyż to nie jest jak kronika filmowa? Dobra. I jeszcze jedno miejsce. Cel pielgrzymek w samym środku tego wolno stojącego ołtarza, projektowanego przez Tylmana i zrealizowanego przez Schlittera. Ołtarza, który pierwotnie gdzieś tam miał stać pod ścianą, ale w momencie, kiedy Stanisław Herakliusz Lubomirski otrzymał relikwie, to oczywiście zmieniono decyzję, bo ten relikwiarz jest tutaj najważniejszy. No i pielgrzymi wchodzili pod ołtarz. Wchodzili do jego środka. I tu spoczywają szczątki świętego Bonifacego. A całe wnętrze jest udekorowane malarstwem takim jeszcze siedemnastowiecznym. Jest to naprawdę piękne i niezwykłe miejsce. Święty Bonifacy nie jest tutaj zamknięty zupełnie. On ma okienko i przez to okienko patrzy sobie do kościoła i na zewnątrz. Patrzy, bo jego trumna jest jak najbardziej szklana. Te masy pielgrzymów docierały tutaj jeszcze w latach międzywojennych. Dziś nie ma pielgrzymek, ale to nie znaczy, że kult świętego Bonifacego tutaj umarł zupełnie. Nie, nie. Dowodem jest na to ta księga. To wszystko to prośby do świętego Bonifacego. A że to był kościół klasztorny? No proszę, mamy stalle w prezbiterium. Stalle, które podnosimy, możemy tu i stać, i klęczeć, i siedzieć, i spowiadać się.
Wszystko to zostało zaprojektowane przez Tylmana z Gameren i pochodzi z wieku siedemnastego. No, bezcenny zabytek. Spójrzcie jeszcze na to. Ławki, ale jakie piękne jest to drewno. Tu widać, że czas upłynął, że siedzieli tutaj pątnicy, że to jest autentyczny zabytek, że to nie jest zrobione współcześnie, to nie jest wycięte przez ploter, tylko jest to autentyk, autentyk, a istotą autentyku jest materia, która jest, która pochodzi z czasów, kiedy to zostało zrealizowane. Nic nie jest udawane. Aż chce się do tego przytulić, to głaskać. Czuje się ten cudowny dotyk drewna. Ten kościół tak naprawdę on jest w bardzo wielkim stopniu autorskim dziełem Tylmana z Gameren. I poza, poza y, samą architekturą, y, poza ołtarzem mamy tu mnóstwo, mnóstwo drobnych detali, które Tylman zaprojektował. No stalle oczywiście, ale też krata. Krata, która jest siedemnastowieczną, kutą, wspaniałą kratą, zrealizowaną dokładnie zgodnie z projektem tego wybitnego architekta.
I tam trzeba sobie zapalać. Uwaga, uwaga na głowę!
Zastanawianie, zastanawiałem się, na którą głowę. <laughs> Na, na moją czy pana. Dobrze. Jesteśmy w podziemiach. Chodź. Tu powyżej jest ołtarz ze świętym Bonifacym. A teraz wchodzimy do głównej nawy. I dopiero z tego miejsca widać, że ta główna nawa to jest mauzoleum, ponieważ tutaj znajduje się krypta grobowa Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, a nie tylko jego. Tutaj też spoczywa jego syn i spoczywają późniejsi właściciele Czerniakowa, czyli Ossolińscy. No i wspaniała siedemnastowieczna płaskorzeźba, która idealnie koresponduje z tym, co mamy, co mamy wyżej, czyli wskrzeszenie Piotrowina. Święty Stanisław, za nim domniemany Lubomirski. W każdym razie jest to Sarmata na pewno.
I herb Lubomirskich Sierniawa. Stanisław Herakliusz Lubomirski zmarł w roku tysiąc siedemset drugim, w styczniu. Niesamowity szczęściarz, ale mu się pofarciło. Gdyby pożył jeszcze trochę, to zobaczyłby katastrofę Rzeczpospolitej w kolejnej wojnie północnej. Nie widział tego, zostało mu to oszczędzone, a jeszcze w tym samym roku Szwedzi weszli do Warszawy. Jego pogrzeb to nie była taka typowa sarmacka pompa funebris, gdzie rycerze walili się z koni, gdzie, które, gdzie budowano jakieś gigantyczne y, katafalki. Nie. On chciał zostać pochowany w sposób jak najbardziej skromny. Nie pozwolił też na to, żeby jego ciało zostało zabalsamowane. Mówił, czy pisał w swoim testamencie: po to się urodziło, żeby się zgniło.